Witamy serdecznie. Zaraz opowiemy, jakim się tematem w programie zajmiemy. Otóż, drodzy Państwo, temat taki mamy, za co babcię i dziadka tak bardzo kochamy.
Oni o mnie dbają.
Miała podwórko i tam zawsze w lato mi rozkładała taki basenik.
Z babcią Dorotką chodzimy czasem na plac zabaw. Bawimy się w chowanego.
Z babcią na przykład idę z nią na spacer albo ma pieska.
Moja babcia się nazywa Basia i robi mi dużo racuszków.
Moja babcia bardzo dużo ze mną czasu spędza i robimy razem na przykład jakieś ciasteczka, pierniczki, pizzę, oponki.
Gotuje na mnie zupy i ziemniaki i inne takie zupy. Właśnie jutro upiekłam nią babkę.
Moja babcia Emilka zawsze do mnie przychodzi, jak na przykład mama i tata są w pracy. Kochamy.
Bardzo.
Za to, że nam gotuje.
Moją babcię kocham, dlatego że gotuje dobry rosół.
No bo mnie zawsze gigocze. Jeszcze układa ze mną puzzle.
Moja babcia robi dobry obiadek.
Moi dziadkowie najlepsi w świecie. Wszystkim wam powiem, bo wy nie wiecie. Ja bardzo ich kocham, ściskam was. Niech będą zdrowi i 100 lat żyją. Na przykład najbardziej mi babci smakują spaghetti.
Robiła najlepsze pierniczki, bo robiła takie pierniczki i dokładała je do ciasta.
Babciu, dziadku, kocham was mocno.
Bo ja dla niego jedną rzecz robię i on dla mnie jedną rzecz robi. Tak współpracujemy trochę.
Robimy słoiki na dżem. Na przykład bawi się ze mną w chowanego, w zagadki.
Bardzo kocham babcię i dziadka.
Jak na przykład po przedszkolu przyjdziemy do babci Danusi, to babcia nam daje zawsze rosół, jak przyjdziemy w niedzielę.
Babcia nam daje pyszną kiełbasę. Zawsze idę z babcią do galerii, do Biedronki. Kiedyś mi kupiła lizaki i kinderki.
Z babcią zawsze gotuję naleśniki ze śmietanką i z truskawkami.
Włącza nam bajeczki. Dziadek leży na kanapie i ogląda.
Dziadek czasem się ze mną bawi, na przykład lalkami.
I nawet gramy, bo tam jest taka huśtawka, na której możemy się huśtać, no i wtedy udawamy, że ta huśtawka to jest bramka. Ja jestem bramkarką.
Dziadek gra z nią w karty.
Czasem dziadek, jak czyta mi bajkę na dobranoc, to też czasem zasypia. Bo dziadek czasem jest takim leniuchem, że nie chce nic czytać. Babci, dziadku, kocham was.
A dziadek zawsze ze mną robił karmik dla ptaków.
Ja lubię dziadka Mariusza, bo przynosi nam różne prezenty, jak do nas przyjeżdża.
Kocham babcię i dziadka bardzo mocno.
Z dziadkiem się bawię i robię takie tatuaże mu. Kiedyś udawał kurę.
Mechanik.
Babciu, dziadku, kocham was, jesteście najlepsi na całym świecie. Kocham cię, babciu.
Babciu, dziadku, bardzo was kocham.
Babciu, dziadku, kocham cię najmocniej na świecie.
Bardzo kocham babcię i dziadka.
Bardzo kochamy babcię i dziadka.
Dziadku, babciu, kocham was mocno.
Kocham babcię i dziadka. Mówił nam bałwanek, że zimowy poranek święto też mają nasze babcie kochane.